Turn it around, baby. Spend more time with me. Try to believe you.
Ta Alfa, choć mała, już od przekręcenia kluczyka w stacyjce prowokuje do zgwałcenia przynajmniej pierwszych stu stron kodeksu drogowego. I to podczas pierwszej jazdy. Lubi duże obroty, głośno, wyraźnie słychać ten dźwięk. Z innej stro- strony piękny dźwięk. Głośno i średnio wygodnie. Sprawia bardzo dużo przyjemności ludziom, którzy lubią troszkę hałasu. Jest samochodem bardzo dynamicznym, średnio zwrotnym, ale za to szybkim i bardzo pozwalającym, bardzo dużo pozwalającym w zakrętach, w slalomach.
I can only be myself with you. I can only be myself. Turn it around, baby.